Od biedy do bogactwa. Nie chodzi tylko o pieniądze. Bieda, w swojej najgłębszej istocie, to nie tylko stan ekonomiczny. To stan świadomości. Są ludzie, którzy żyją w dostatku, a mimo to czują się puści, niewystarczający, wiecznie zadłużeni. I są inni, którzy, nawet mając niewiele, emanują wewnętrznym spokojem, który wydaje się niezachwiany. Różnica nie tkwi w tym, co mają, ale w tym, na co czują, że zasługują. W tym, kim są. Przez wieki myśleliśmy, że bogactwo jest konsekwencją wysiłku, zasług lub szczęścia. Jednak neuronauka, psychologia głęboka i współczesna fizyka wskazują na coś bardziej subtelnego. Rzeczywistość zewnętrzna zwykle odzwierciedla najgłębiej zakorzenione przekonania naszej podświadomości. A zatem prawdziwa bieda nie zaczyna się w portfelu. Zaczyna się w percepcji. Od najmłodszych lat przyswajamy znaczenia, które dorośli nadają światu. Jeśli słyszymy zwroty takie jak trudno zarobić pieniądze, życie jest ciężkie lub nie każdy może mieć to, czego pragnie, nasz mózg rejestruje to nie jako opinię, lecz jako prawo biologiczne. Te przekonania są przechowywane w głębokich strukturach, takich jak ciało mi, hipokamp i przyśrodkowa kora przedczołowa, związanych z emocjami, pamięcią i tożsamością. W ten sposób układ nerwowy uczy się żyć w trybie przetrwania, nadmiernie czujnym, napiętym i reaktywnym. A kiedy ciało przyzwyczają się do tego stanu, każda próba rozwoju aktywuje nieświadomy mechanizm autodestrukcji. Ponieważ podświadomość kojarzy nieznane obfitość, spokój, pewność siebie z niebezpieczeństwem. Carl Jung wyjaśnił to jasno. Dopóki nie uświadomisz sobie tego, co nieświadome, będzie ono kierować twoim życiem, a ty będziesz to nazywać przeznaczeniem. Przewlekły stres aktywuje oś podwzgórze przysadka nadnercza, uwalniając kortyzol i adrenalinę. Organizm przechodzi w tryb obronny, a nie kreacyjny. W tym stanie mózg dąży jedynie do przetrwania dnia, a nie do projektowania przyszłości. Dlatego osoby żyjące w ciągłym stresie nie dostrzegają szans, nawet jeśli są tuż przed ich oczami. Ich pole percepcyjne się kurczy. Niedobór to zatem nie tylko stan społeczny. To neurobiologiczny wzorzec, który wzmacnia się za każdym razem, gdy powtarzamy myśli o strachu, porównywaniu się z kimś lub nieadekwatności. Dobra wiadomość jest taka, że ten schemat można przeprogramować. Bo mózg jest plastyczny, zmienia się pod wpływem ciągłej uwagi, emocji i świadomego powtarzania. Nie chodzi o myślenie jestem bogaty i oczekiwanie cudów. To byłoby powierzchowne. Chodzi o wytrenowanie umysłu i ciała, aby czuły się bezpiecznie w stanach ekspansji. Aby umożliwić sobie dobre samopoczucie bez strachu przed jego utratą. Aby przestać kojarzyć przyjemność lub sukces z poczuciem winy. Kiedy osiągasz spójność myśli, emocji i działań, twój układ nerwowy zmienia częstotliwość. Serce emituje bardziej harmonijne fale, mózg synchronizuje się między półkulami, a twoje pole elektromagnetyczne rozszerza się. Nauka to potwierdza, spójność serca i neuroplastyczność to fizjologiczne podstawy trwałej transformacji. Ciało zaczyna odzwierciedlać spokojny umysł. A życie odpowiada na tę nową wibrację możliwościami, relacjami i doświadczeniami, które wcześniej wydawały się niedostępne. Ale jest w nas część, która stawia opór. Jung nazwał to cieniem, wszystkim, co sobie zaprzeczamy. W cieniu czai się uraza, strach, wstyd za to, że mieliśmy mniej, a nawet poczucie winy z powodu pragnienia więcej. Wielu nosi w sobie niewidzialną lojalność wobec rodziny lub linii, jakby dobrobyt był zdradą.
A jednak nic nie uzdrawia systemu rodzinnego bardziej niż członek, który odważy się żyć pełnią życia. Kiedy uzdrawiasz swoją relację z poczuciem wartości, nie tylko uwalniasz swoje życie, uwalniasz historię, która cię poprzedza. Najtrudniejszym krokiem nie jest myślenie na wielką skalę, ale zaprzestanie myślenia pod wpływem strachu. Dopóki twoje ciało żyje przeszłością, powtarzając wczorajsze emocje, twoja przyszłość będzie kopią tego samego scenariusza. Prawdziwy skok kwantowy następuje, gdy twoja biologia uczy się żyć spokojnie. Kiedy twój układ nerwowy rozumie, że nie musi już bronić się, ale tworzyć. W tym stanie decyzje stają się mądrzejsze, intuicja się aktywuje, a synchroniczności zaczynają się pojawiać. Nie dlatego, że wszechświat się zmienia, ale dlatego, że zmieniasz częstotliwość, z jaką go postrzegasz. Za każdym razem, gdy odczuwasz szczerą wdzięczność, twój mózg uwalnia dopaminę i serotoninę. Substancje te nie tylko zapewniają dobre samopoczucie, ale także przeprogramowują ścieżki neuronalne związane z przyjemnością, uwagą i odpornością. Ciało uczy się czuć dobrze, nie polegając na czynnikach zewnętrznych. A kiedy to się dzieje, paradoksalnie, czynniki zewnętrzne ulegają poprawie. Oto zasada prawa rezonansu. Przyciągamy nie to, czego pragniemy, ale to, co jesteśmy w stanie emocjonalnie utrzymać. Dlatego nie dążymy do obfitości, lecz ją pielęgnujemy od wewnątrz. Badania Wiktora Frankla wykazały, że najgłębsze dobre samopoczucie pochodzi nie z przyjemności, ale z sensu. Bogate życie to nie takie, w którym ma się więcej, ale takie, które ma swój cel. Kiedy cel kieruje twoimi decyzjami, pieniądze i możliwości stają się konsekwencjami, a nie celami. A pustka przekształca się w spełnienie. Przeprogramowanie umysłu, praktyki integracyjne. Codzienna samoobserwacja. Żądaj sobie pytanie kilka razy dziennie. Z jakiej emocji czerpię energię w tej chwili? Z lęku, braku, poczucia winy, czy z zaufania, otwartości, wdzięczności. To, co uznasz, uwalniasz. Koherencja serca. Oddychaj powoli i głęboko. Wdychaj przez 5 sekund, wydychaj przez 5 sekund i jednocześnie przywołuj coś, za co jesteś wdzięczny. To przywraca równowagę układu nerwowego i przeprogramowuje twoje pole energetyczne. Świadoma wizualizacja. Nie wyobrażaj sobie masz więcej, ale raczej bycie bardziej. Bardziej wolnym, spełnionym, spokojniejszym. Poczuj, że już jesteś. To jest częstotliwość, która tworzy rzeczywistość. Zdefiniuj na nowo sukces. Zamień pytanie, co mam? Nań kim jestem, kiedy mniej się boję? To jest prawdziwe bogactwo. Od pucybuta do milionera nie oznacza zmiany stanu konta bankowego, ale raczej zmianę poziomu świadomości. Przejdź od strachu do pewności siebie, od kontroli do poddania się, od wysiłku do spójności. Obfitość nie pojawia się, kiedy na nią zasługujesz. Przychodzi, gdy pamiętasz, że zawsze byłeś wystarczający. Więc nie szukaj na zewnątrz. Zacznij od siebie. Bo kiedy twoje wewnętrzne ja dopasuje się do prawdy o tym, kim jesteś, wszystko, czego ci brakuje, zaczyna cię odnajdywać. Jeśli ta treść pomogła ci zrozumieć siebie i zmienić twój stosunek do obfitości, zapraszam do subskrypcji kanału. Tutaj dzielimy się refleksjami, medytacjami i wskazówkami, które pomogą ci podnieść świadomość i żyć z większą spójnością, spokojem i poczuciem celu. Dziękuję za wysłuchanie. I dziękuję za to, że pozwoliłeś sobie na rozwój.